Witam osoby spod znaku raka. Wykonamy teraz czytanie, czytanie ogólne. Więc dobrze, osoby spod znaku raka. Zaczynamy. Zobaczymy, jaką energię wskażą karty. Mamy pierwsze dwie karty. Jest to karta związana właśnie z pracą, z karierą. Kolejna karta, balans, harmonia, sprawiedliwość. I tu weźmiemy tą kartę, która się odwróciła. Jest to karta konieczności podjęcia decyzji. Może jeszcze jedną kartę. Już ta karta jest taka właśnie, która wymaga jeszcze wyklarowania. Jeszcze jedna karta. Jest to karta... Dobrze, zobaczymy w takim razie. Teraz wyciągniemy jedną kartę z przesłaniem z talii Powrót Ducha. Karta Wiara. Ją zostawimy na koniec. I tutaj jeszcze, jak omówimy te karty, to na koniec wyklarujemy sobie jeszcze tą kartę yy, troszeczkę dokładniej. Karty przedstawiają yy, pracę, twój, jakąś energię, która jest związana z, właśnie z wykonywaniem pracy, jak również brakiem jakiejś równowagi, harmonii, co będzie spowodowane podjęciem jakiejś decyzji.
Zaraz omówimy wszystkie karty i wtedy dalej wyklarujemy wszystko tą kartą, tymi kartami. Pierwsza karta właśnie pokazuje, pierwsza karta pokazuje jakby warsztat rzemieślniczy, czyli tutaj wskazywałoby na miejsce pracy. I ta karta pokazuje osobę, która ma ogromne możliwości do, do zaoferowania światu, pokazania swoich talentów, celów, darów. Może tak jakby wnieść wkład, swój wkład, który będzie miał znaczenie dla wielu. Jest to osoba wykwalifikowana, która ma ogromne zdolności, możliwości. I widać, że ten, ta osoba, która tutaj pracuje przy tym stole, jest y, zauważona, jest wynagrodzona za, tak jakby wynagradzana za swoją pracę. Ten jakby mistrz y, tutaj dar-, podarowuje temu pracownikowi jakieś dodatkowe klejnoty. Jakby docenia jego pracę i wie, że y, stworzy piękne rzeczy. Ale kolejna karta pokazuje balans, równowagę. Że y, tutaj karty, ta karta mówi o właśnie takiej harmonii, która, jeżeli jej nie ma, to będzie w twoim życiu jakaś równowaga, jakaś sprawiedliwość. Mówi o tym, że nadejdzie czas jakiejś sprawiedliwości w twoim życiu. Na stole stoi waga, która jest wyważona. Może też oznaczać, że abyś zatrzymał się na chwilę i abyś zastanowiła się nad swoim życiem, czy w jakiejś dziedzinie tutaj nie wymagana jest od ciebie zachowanie jakiejś równowagi. I wiedz, że wszechświat ci pomaga. To złote światło, które wpada do pokoju, pokazuje, że yy, jakby wszechświat chce ci pomóc. Że nie ma gdzieś w jakiejś dziedzinie, czy w pracy, w jakiejś, w jakiejś sferze twojego życia nie ma tej równowagi, to wszechświat chce ci pomóc. Może dotyczyć też jakichś spraw dotyczących majątku, majątku, spadku, umów, czy, czy takich dokumentów, które będziesz musiał, musiała podpisać. To warto być właśnie opanowanym, cierpliwym, zwracać uwagę na szczegóły, mieć jakiś plan dodatkowy, rozważyć różne opcje.
Jakieś szczegóły są tu bardzo ważne. A więc, a więc bądź czujny, czujna. I ta karta y, ostatecznie wróży bardzo dobrze, ponieważ pokazuje, że jeżeli nie ma tej harmonii, to ona będzie. I tutaj ta sprawiedliwość może, może się dotyczyć też energii, prawda, że żeby ważne, aby pamiętać, że sprawiedliwość i wzajemność to jest też energia. Abyśmy pamiętali, aby zachować to również ze swojej strony. Być świadomym swojego działania. Kolejną kartą jest ta właśnie karta decyzji. I ta karta pokazuje człowieka, który stoi na peronie, jedną nogą już jest jakby w pociągu. Ten pociąg już praktycznie odjeżdża, on jeszcze tutaj spogląda na ten znak, który pokazuje różne kierunki. Jakby nie był jeszcze, do, już podjął decyzję, ale jeszcze ma w sobie jakąś nutkę wątpliwości. Ta karta również może wskazywać na podróż, przemieszczanie się w różnych kierunkach. Może to związane z swoją pracą. I też może oznaczać na przykład zaczęcie nowego projektu, gdzie przypuśćmy też yy, wahasz się, czy wejście w związek, czy jakieś inne opcje dotyczące twojej kariery, czy zmiany miejsca pracy, lokalizacji. I ta decyzja tak jakby jest czas podjąć decyzję. I być może nawet podjąłeś, podjęłaś tę decyzję, ale jest jeszcze nutka taka właśnie wątpliwości, a tak naprawdę nie ma czasu już na to, aby dłużej się zastanawiać. A trzeba wejść do pociągu. Kolejna karta to jest karta punkt widokowy. Na tej karcie widzimy mężczyznę, który jest na tym wielkim statku, który patrzy przez lornetkę, jest w bocianim gnieździe, w punkcie widokowym tak jakby. I widzi, że na dole jakby tutaj szaleje jakiś pożar, toczy się jakaś bitwa, jest jakby jakaś niezgoda. Może to być związane właśnie z, czy z miejscem pracy, że widzisz, że jest jakaś taka sytuacja, która nie, nie podoba ci się, reakcja ludzi, jakieś, czy zachowanie ludzi wokół ciebie. I dlatego tutaj ta karta po prostu daje ci taką poradę, abyś był czujny, czujna, aby mieć taką, jakiś plan awaryjny, aby być przygotowanym, ale zachować też spokój i po prostu mieć taką, być bardziej wyczulonym.
Troszeczkę bardziej wy-, wyklarujemy te karty, ponieważ tutaj sytuacja wskazuje, że możemy to, można to zinterpretować, że w miejscu pracy właśnie nie czujesz, że jest jakaś balans, równowaga, że jest, że jest jakaś taka sprawiedliwość i stoisz przed, być może już podjąłeś, podjąłeś decyzję o jakiejś zmianie. No i to jest na pewno jakaś sytuacja, która nie jest jakaś komfortowa, nie, nie, nie czujesz się dobrze w jakimś miejscu pracy. Brakuje jakiejś harmonii, równowagi, jakiegoś takiego spokoju, bezpieczeństwa. I mając świadomość, że jesteś osobą wykwalifikowaną i należy ci się, czy, czy właśnie lepsza, wynagro-, lepsze wynagrodzenie, docenienie większe twojej pracy. Jakby ta sprawiedliwość, ta harmonia jest jakby naruszona. Dlatego stoisz przed decyzją podjęcia jakiejś nowej ścieżki, zmiany. Ponieważ jest coś, co ym, nie daje ci takiego... To miejsce, w którym jesteś, jest takie, taki trochę chaos. Wyjaśnijmy troszeczkę bardziej to właśnie tymi kartami. Jakby jest niepewność trochę właśnie przed podjęciem jakiejś decyzji, a w głębi duszy być może właśnie masz poczucie jakiejś niesprawiedliwości, znasz swoją wartość, czy może brakuje ci tej pewności siebie. Te karty, które wypadły, jest to rydwan, rydwan, dwójka monet i rycerz monet. I tutaj te karty właśnie mogą oznaczać tutaj podróż. Karta rydwan to może oznaczać podróż, właśnie działanie. Już podjąłeś, podjęłaś być może to działanie, właśnie zmiany jakiejś. Może to być związane z właśnie z, z lotem, na przykład też taką dłuższą podróżą, dalszą. Jest na pewno taki stan, kiedy mm, musisz balansować. Akt balansu to jest taki, kiedy nie możesz w tym stanie być długo. To jest jakiś taki, musi być okres przejściowy. Wydajesz się być y, jeszcze taki jakby że dajesz radę to wszystko opanować, te wszystkie sprawy, ale to jest taki stan, że yy, to jest akt balansu, że nie możesz długo, przez dłuższy czas, to jest taki, musi być tylko jakiś czas określony, ale nie możesz tego robić w nieskończoność. Ten stan musi się zakończyć. Dlatego tutaj ta karta rycerz yy, monet wskazuje, że no, to jest takie podejście, myślę, że logiczne, metodyczne. Plan, zaplanowanie czegoś długoterminowego i dążenie do tego krok po kroku. Może właśnie to się wiązać z tym, że masz dwie prace i dlatego to jest ten akt taki właśnie balansowania między y, dwoma zajęciami, dwoma pracami, ale masz y, plan, aby z czasem właśnie już tylko robić to, to ukierunkować się w jedną stronę. Ale jest to dosyć takie, będzie to dłuższy okres, ale zaplanowany, krok po, po kroku. Ale ten, ta karta rycerz y, monet to jest ktoś, kto ostatecznie dochodzi do celu i osiąga sukces. Nieważne, że to będzie trwało, ale osiąga to. I jeszcze może wyjaśnimy to jedną kartą. Karta, tak jakby to jest coś, co kompletnie teraz pochłania twój, twój czas i energię. Ten stan jest trochę właśnie taki, że odciąga cię od wszystkich innych rzeczy. Że może też jest to związane właśnie to balansowanie, że ta jedna z tych rzeczy jest trochę taka niezgodna może z, z otoczeniem, czy z jakimiś osobami w twoim życiu, że taki tak jak, tak, tak jak tak zwany zakazany owoc, coś, co może nie wszyscy popierali w twojej rodzinie czy w twoim środowisku. Wyjaśnijmy jeszcze bardziej tą kartę diabła. Karta sprawiedliwość, a więc to jest podjęcie decyzji. Także myślę, że ty to po prostu robisz ze względu na siebie, bo wiesz, że to jest słuszne. Co będzie słuszne dla ciebie. Jeszcze jedna karta. Odrodzenie. Więc to, to jest takie wyzwanie, po prostu uświadamiasz sobie.
Masz taki moment właśnie aha, że zaczynasz rozumieć wiele rzeczy, które były wcześniej nie do końca jasne. I to pozwala ci właśnie iść do przodu, robiąc właśnie już te kroki do przodu w tą stronę, którą wiesz, że, że to jest słuszne dla ciebie. I ta karta również oznacza, jakby to jest obudzenie się z głębokiego snu. Wejście w coś, w coś nowego, co wiesz, że będzie twoim spełnieniem. To tak jakbyś zaczął, zaczęła podążać za swoimi marzeniami, za tym, co jest y, ważne dla ciebie. Jakby odnalezienie swojej ścieżki, swojej pełni. I na końcu przeczytam jeszcze kartę, co oznacza ta karta wiara. Wiara. Ile tak naprawdę jest w tobie wiary? Często deklarujemy, że nasza wiara jest głęboka, dopóki nasze życie nie wywróci się do góry nogami i nie zacznie rozpadać. Łatwo jest wierzyć, gdy wszystko układa się po naszej myśli. A co jeśli nic nie idzie zgodnie z planem? Trudno jest zachować wiarę, gdy nic nie układa się tak, jak tego chcieliśmy. Na tym właśnie polega wiara. Musisz zaufać duchowi, szczególnie wtedy, gdy wydaje ci się, że wszystko idzie źle. Duch prosi cię, abyś wykazał więcej wiary i zaufania. Jako ludzie mamy ograniczony punkt widzenia, a nasze rozumienie jest zniekształcone i jednostronne. Z punktu widzenia wszechświata wszystko działa według idealnego boskiego planu, porządku. Wszystko jest takie, jakie powinno być i musi być, żeby pomóc ci znaleźć się na właściwym etapie twojej drogi. To, że sprawy nie układają się tak, jak to sobie wyobrażałeś, nie oznacza, że powinieneś wycofać swoją energię i stracić zaufanie. Uszanuj mądrość ducha i otwórz się na to, co otrzymujesz. Musisz wiedzieć, że jest to doskonałe. Wszystko jest tworzone z myślą o twoim najwyższym dobru. Oddychaj i zaufaj temu, co jest, chociaż będzie ci początkowo przychodzić z trudem. Uwolnij się, choćby w niewielkim stopniu, od swoich oczekiwań. Ta karta chce, żebyś znowu uwierzył. Nie tylko w ducha, lecz również w samego siebie i swoje możliwości, wybory i serce. Karta mówi również o przywróceniu wiary w innych ludzi i ogólnie w całą ludzkość. Duch wyciąga do ciebie rękę, ale to twoim zadaniem jest odnalezienie w sobie wiary i utrzymanie jej. Nieważne co robisz, duch za- zawsze będzie trwał przy twoim boku. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję ci bardzo. Do zobaczenia.